No właśnie.
Ale ja muszę być przy komputerze.
A to przejdziesz do komputera. Co?
Proszę? Nie, ja będę robił prezentację.
Nie, ona chce tutaj mieć.
Nie mogę, bo jest ten kablem na
Ale uzupełniać, rozumiesz? Później przejdziesz, jak
Ale przecież ty robisz intro i ja zaraz robię prezentację. Więc to jest... To usiądź tu koło mnie. Koło mnie usiądź.
Aha, bo to nie
Nie, bo jest kabel krótki, no nie przeniosę. A nie ma tego pilota.
Wiesz co, bo chodzi o to, żeby się, żeby wiesz co, żeby yy, było tak, że ja zacznę, tak?
Mhm.
No ale teraz ja dostałem brum strasznego. Wiesz? Tak. Który z twoich kabli, wiesz? Albo się zapina jakiś ten...
Raz, dwa.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, raz, dwa.
Szanowni Państwo, jesteśmy gotowi, tak? Możemy rozpocząć.
Mikrofony sobie powłączajcie wszyscy.
Raz, raz.
sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy, sto dwadzieścia cztery, sto dwadzieścia pięć, sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa.
Masz czysto?
Raz, dwa, trzy, sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy, sto dwadzieścia cztery, sto dwadzieścia pięć, sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy, sto dwadzieścia cztery, sto dwadzieścia pięć.
Oni omawiam dziesięć slajdów, omawia dwa slajdy i potem pytania. Przedstawię wszystkich, którzy uczestniczą.
sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy, sto dwadzieścia cztery, sto dwadzieścia pięć, sto dwadzieścia sześć, sto dwadzieścia siedem, sto dwadzieścia osiem.
Głosu tobie. Tomek zaczyna.
Mhm. Jeszcze nie, to ja już mam tutaj na tym, no.
Jeżeli byś chciała, Basiu, postulaty.
Nie, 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 myl, nie myl mi teraz już, bo już mam przygotowany ten.
Nie, nie,
Dobra?
Bo z tej skrzynki zawsze burczy.
Daj mi długopis.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa. Dziękuję.
Tak, możemy zaczynać?
Możemy, tak?
Szanowni Państwo, witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej Związku Zawodowego Prokuratorów Pracowników Prokuratury. Konferencji związanej z obecną sytuacją pracowników prokuratury. Szanowni Państwo, w imieniu Rady Głównej witam wszystkich Państwa zebranych, panią poseł Barbarę Chrobak, wiceprzewodniczącą Związku, pana Jacka Skałę, przewodniczącego Związku, przedstawicieli Rady Głównej.
Dzień dobry Państwu.
Szanowni Państwo, żeby sprawnie przeprowadzić tę konferencję, pozwolę sobie ją moderować. W pierwszej kolejności prosiłbym o zabranie głosu pani przewodniczącej, która przedstawi sytuację, którą mamy obecnie.
Szanowni Państwo, termin konferencji nie jest przypadkowy. Trwa protest pracowników sądów, którzy korzystają masowo ze zwolnień lekarskich. Jesteśmy tym faktem bardzo zaniepokojeni, gdyż zagrożone jest bezpieczeństwo Polaków, którzy są stronami postępowań. W dniu dzisiejszym swój protest organizują pracownicy prokuratury, którzy wraz z pracownikami sądów są jednym korpusem urzędniczym. O godzinie dwunastej w całej Polsce pracownicy prokuratury wychodzą przed budynek, chcąc pokazać, zamanifestować i pokazać społeczeństwu, jak trudne są warunki pracy i płacy właśnie w prokuraturach i sądach. Poziom wynagrodzeń pracowników prokuratury, który został przez nas wnikliwie zbadany, okazuje się, że wynagrodzenia w trzystu sześćdziesięciu siedmiu prokuraturach rejonowych to średnio tysiąc osiemset siedemdziesiąt złotych netto. Tymczasem średnia płaca w gospodarce w pierwszym kwartale wyniosła w dwa tysiące osiemnastym roku wyniosła ponad cztery tysiące sześćset brutto, czyli prawie trzy tysiące trzysta złotych netto. Szanowni Państwo, od wielu miesięcy obserwujemy konferencje prasowe, na których pokazuje się entuzjastyczne wręcz dane makroekonomiczne. Mamy ogromny, niespotykany w historii wzrost gospodarczy. W tym właśnie wzrost ściągalności podatków V A T. Traci się z pola widzenia, że to prokuratura, a prokuratora, prokuratura to nie tylko prokuratorzy, ale urzędnicy, to korpus urzędniczy, pomocniczy. To, że prokuratura jest kołem zamachowym tak korzystnej sytuacji Skarbu Państwa. To prokuratura od dwa tysiące szesnastego roku zintensyfikowała walkę z przestępczością skarbową, co odbiło się na wzroście ściągalności podatków. To prokuratura nadzoruje pracę innych służb, jak policję, urzędy kontroli skarbowej, A B W, C B A. Wszystkie te służby otrzymały podwyżki. Większość doczekała się programów modernizacji połączonych właśnie z podwyżkami. Wśród tych służb najważniejsza, bo koordynująca prokuratura nadal nie może otrzymać swojego planu modernizacyjnego.
Projekt ustawy o modernizacji prokuratury przewiduje podwyżki dla pracowników w kwocie tysiąca złotych. Powstał on w gabinecie ministra sprawiedliwości i został skierowany na Radę Ministrów. Pytanie, dlaczego do tej pory nie jest wpisany do planu jej prac? Kto ten projekt zablokował? To jest apel do pana premiera, aby pochylił się nad propozycją prokuratora generalnego, a wreszcie, aby wreszcie ten projekt trafił do Sejmu. Nasze przesłanie do pana prezesa Rady Ministrów jest krótkie. Panie premierze, nie ma V A T-u bez sekretariatu. Oczywiście bez sekretariatu prokuratury. Jeżeli pan chce, aby prokuratura nadal była kołem zamachowym korzystnej sytuacji budżetu, to musi pan zapewnić pracownikom godne warunki płacy. Inaczej ci pracownicy odejdą, a prokuratorzy nie będą mogli realizować swojej misji stania na straży prawa i zwalczania przestępczości, w tym również tej finansowo-skarbowej. Jeżeli nasza praca generuje ogromne zyski, to premier rządu ma obowiązek to dostrzec, wysłuchać naszych postulatów i postulatów ministra sprawiedliwości. Panie premierze, spokój w wymiarze sprawiedliwości, który jest tak potrzebny, wymaga inwestycji w ludzi. Inwestycji natychmiastowej, która, które muszą nastąpić w dwa tysiące dziewiętnastym roku, zanim ci ludzie odejdą z wymiaru sprawiedliwości. Panie premierze, jest czerwona kartka dla pana premiera od pracowników prokuratury. Tysiące kartek trafi niebawem na pana biurko. To jest pierwsza czerwona kartka, a jak wiadomo, po pierwszej takiej czerwonej kartce zawodnik nie pauzuje. My nie chcemy, żeby pan pauzował. Tu toczy się mecz o budżet w dwa tysiące dziewiętnastym roku. To jest mecz o spokój w wymiarze sprawiedliwości i jego prawidłowe funkcjonowanie. Ja złożyłam poprawki jako klub Kukiz piętnaście o zwiększenie wydatków na płace pracowników, tak w sądzie, jak i w prokuraturze, o tysiąc złotych miesięcznie. Możemy jeszcze wygrać ten mecz dla wymiaru sprawiedliwości, dla Polaków, dla stron postępowania. Możemy odwieść zdesperowanych pracowników od korzystania ze zwolnień lekarskich. My podajemy piłkę razem z ministrem sprawiedliwości, prokuratorem generalnym, autorem planu modernizacji. Proszę to wykorzystać. Chciałabym jeszcze wspomnieć, że klub Kukiz piętnaście od samego początku mówił również o sędziach pokoju. Dlaczego? Sędzia pokoju to instytucja, która odciąży również pracowników sądów od spraw, gdzie sprawy toczą się miesiącami, a, na, a nawet latami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu pana przewodniczącego Jacka Skały.
Dziękuję bardzo, panie prokuratorze. Ja tu dla państwa przygotowałem krótką prezentację. To na pierwszym slajdzie jest słynny głodek. To jest symbol protestu trwającego od wielu lat pracowników sądów i prokuratury z napisami, które państwo tu widzicie i z logiem naszego związku. Tu na drugim slajdzie mamy dane dotyczące waloryzacji płac pracowników prokuratury. Otóż one pozostawały zamrożone w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące piętnastego. Natomiast od roku dwa tysiące szesnastego do osiemnastego miały miejsce waloryzacje, których suma jest, wynosi trzynaście i trzy dziesiąte procent. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zaproponowano waloryzację na poziomie pięciu procent. Ale teraz przechodzimy do następnego slajdu, na którym mamy dane dotyczące poziomu inflacji w tym czasie. Otóż w ostatnich dziesięciu latach ten poziom inflacji wynosił dziewiętnaście, ponad dziewiętnaście procent. Natomiast waloryzację wynagrodzeń pracowników trzynaście i trzy dziesiąte procent. Jeżeli uwzględni się podwyżki przewidziane w dwa tysiące dziewiętnastym roku, to będzie osiemnaście procent. I prosta, prosty rachunek matematyczny wskazuje, że nawet te pięcioprocentowe podwyżki w dwa tysiące dziewiętnastym roku nie pozwalają wynagrodzeniom prokura-, pracowników prokuratury na osiągnięcie siły nabywczej z dwa tysiące dziewiątego roku. Czyli wartość tych wynagrodzeń jest wciąż niższa niż dziesięć lat temu w dwa tysiące dziewiątym roku. My oczekujemy, tak jak tutaj pani poseł, pani przewodnicząca powiedziała, rozwiązań systemowych też przede wszystkim. I takim rozwiązaniem systemowym jest projekt ustawy o modernizacji prokuratury. Ten projekt to jest inicjatywa Związku Zawodowego naszego, ale inicjatywa, którą poparł pan minister sprawiedliwości, prokurator generalny, który przekształcił tę inicjatywę w projekt ustawy. I ten projekt ustawy trafił do Rady Ministrów, ale tam został zamrożony, nie trafił do planu prac Rady Ministrów. W związku z tym również pani poseł, pani przewodnicząca zwróciła się do pana Stanisława Piotrowicza, przewodniczącego Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka, o pilną debatę parlamentarną w tej sprawie i wydanie dezyderatu na wzór tego dezyderatu, który był wydany już w dwa tysiące trzynastym roku. Chcemy też nowej ustawy o pracownikach sądów i prokuratury i tam proponujemy Ministerstwu Sprawiedliwości konkretne rozwiązania. Przede wszystkim powiązanie wynagrodzeń pracowników prokuratury z wynagrodzeniami orzeczniczymi, czyli z wynagrodzeniami prokuratorów i odpowiednio.